Witam 26 lipca w roku wyborczym 2024. Jak wiadomo, tydzień w polityce to wieczność. No i to jest dobrze zobrazowane przez przemianę, jaka nastąpiła w obozie demokratycznym, gdzie ludzie, którzy z zaciśniętymi zębami, z bólem w sercu usiłowali działać na rzecz kampanii wyborczej Bidena, w tej chwili ulegli niebywałemu zelektryzowaniu po prostu. <clears throat> Sypią się datki, ludzie chcą działać na rzecz kampanii. No i teraz tylko można mieć nadzieję, że demokraci nie dostaną zawrotu głowy od sukcesu, bo jeszcze do wygranej oczywiście daleko. A jednakże prawdopodobieństwo wygranej Trumpa znacząco się zmniejszyło, aczkolwiek jest w dalszym ciągu prawdopodobne. Natomiast generalnie rzecz biorąc, polityka czy amerykańska scena polityczna zaczyna osiągać kolejne dno. I to wypowiedź Donalda Trumpa na temat Kamali Harris, że ona jest śmieciem, jak to on to był uprzejmy określić, garbage, no to właśnie obrazuje poziom tej debaty. Aczkolwiek ludzie w panice robią rozmaite rzeczy i <clears throat> bez wątpienia Trump jest w tej chwili porządnie spanikowany, bo jego pomysł na kampanię wyborczą, który polegał na oblewaniu pomyjami Bidena, w tej chwili, że tak powiem, przestaje być aktualny. I oczywiście będzie wylewał pomyje na Kamalę Harris, ale to <clears throat> nie będzie tak skuteczne, czy ona nie będzie tak łatwym celem ataków. Natomiast po stronie republikańskiej w dalszym ciągu obserwujemy spadek w dół. I niedawno pan senator Lang z Ohio był uprzejmy stwierdzić, że jeśli Donald Trump nie zostanie wybrany na prezydenta, to jedynym ratunkiem dla Ameryki będzie wojna domowa, Civil War. No, czyli jest to takie stwierdzenia to już od długiego czasu padają z ust zwolenników Trumpa. Natomiast jest to w tej chwili po raz pierwszy takie słowa zostały wypowiedziane przez wysoko postawionego reprezentanta, pan senator. No cóż, takie czasy.
Wracając do kampanii wyborczej, w tej chwili <clears throat> oczywiście jedna z istotnych kwestii to jest wybór kandydata na wiceprezydenta. No i tu kandydat na wiceprezydenta to <clears throat> z jednej strony tworzy taki balans dla prezydenta, taką przeciwwagę, a po części jest również uzupełnieniem tych rzeczy, których prezydent może nie mieć pod dostatkiem. No, czyli oczywiście będzie to biały mężczyzna. To się nie ma co nad tym rozwodzić. Będzie to biały mężczyzna ze stanu konserwatywnego, ponieważ Kamala Harris jest z Kalifornii. Więc będzie to ktoś ze stanu raczej konserwatywnego i ze stanu leżącego albo na wschodzie, albo no przynajmniej w centralnej części Ameryki. Prawdopodobnie, no i ktoś dosyć młody, w każdym razie no, niewiele powyżej 60 lub młodszy. Ktoś z doświadczeniem administracyjnym, którego Kamala Harris nie posiada, ponieważ ona wszystkie funkcje, jakie pełniła, to były funkcje związane z zawodem prawniczym. I ktoś, kto byłby w stanie przyciągnąć do siebie niezdecydowanych wyborców o prawicowych sympatiach. No i to jest, wiele nazwisk jest wymienianych. Myślę, że jednym z najbardziej prawdopodobnych kandydatów to będzie gubernator stanu Kentucky, który jest demokratą, o dziwo, który jest dosyć popularny w tym stanie i byłby w stanie zapewne zapewnić głosy elektorskie tego stanu. Jest, jako gubernator ma duże doświadczenie w administrowaniu. Innym kandydatem jest być może gubernator Pensylwanii. No i jest jeszcze parę innych osób. I teraz polityka wyborcza, czy sprawa wyboru prezydenta, to w tej chwili jest czymś, staje się czymś zupełnie innym niż była jeszcze do niedawna. I tu reguły, które <clears throat> działały przez parędziesiąt lat, w tej chwili przestają obowiązywać.
Bo przez ostatnie parędziesiąt lat, przynajmniej od czasów Roosevelta, to w zasadzie regułą dosyć żelazną było to, że urzędujący prezydent jest wybierany na drugą kadencję i że taki prezydent tę reelekcję raczej przegrywał, niż miałby ją, no, czy miałby się specjalnie starać o to, żeby ją wygrać. Powinien po prostu uniknąć przegranej. No i przegrana walki o drugą kadencję była czymś niebywale rzadkim i w zasadzie miała miejsce tylko parę razy. Lyndon Johnson no nawet nie tyle nie wygrał drugiej kadencji, ile się o nią nie ubiegał, no ale był przygnieciony katastrofą wojny w Wietnamie. I Bush senior nie wygrał drugiej kadencji. No i Donald Trump. I w pozostałych przypadkach wszyscy inni prezydenci właśnie od czasów Roosevelta wygrywali wybór na ponowną kadencję. I to jest właśnie taka sprawa, że urzędujący prezydent musiał się bardzo postarać o to, żeby tej reelekcji nie wygrać. No i w przypadku Busha to jego nieszczęsna obietnica, że nie wprowadzi nowych podatków, którą musiał złamać, ponieważ miał na tyle rozumu i przyzwoitości, żeby mieć na względzie sytuację państwa, więc ją złamał, ale w zasadzie <clears throat> położył go Ross Perot, który wystąpił jako trzeci kandydat i spora część potencjalnych wyborców Busha przerzuciła na niego głosy, dzięki czemu Clinton wygrał. I to, że Donald Trump nie wygrał ponownie, to jest to zasadnicze takie novum właśnie w polityce, bo to w zasadzie, no, i to pokazuje jednak, że wyborcy amerykańscy zaczynają zwracać więcej uwagi na to, kto tym prezydentem powinien być i kto nie powinien być. No i w tej chwili jest sytuacja o tyle niecodzienna, że właśnie urzędujący prezydent nie będzie się ubiegał o reelekcję, czyli to Kamala Harris jako wiceprezydent nie ma takiej sytuacji, nie jest w takiej sytuacji komfortowej, w jakiej jest urzędujący prezydent starający się o reelekcję, więc dla niej to jest trochę, dla niej jest to po prostu wyzwanie.
No i można mieć nadzieję, że będzie w stanie porwać, przyciągnąć do siebie wyborców, przekonać ich, zaprezentować jakąś wizję przede wszystkim Ameryki, w kierunku której ona pragnęłaby dążyć. No i można tylko mieć nadzieję, że ten idiotyczny system elektorski, który dosyć często powoduje, że wygrywa kandydat, który uzyskał generalnie mniejszy procent głosów, ale właśnie ma więcej głosów elektorskich. No jest to system idiotyczny, ponieważ wszystkie stany oprócz dwóch, oprócz stanu Maine i Arkansas, mają zasadę, że zwycięzca uzyskuje wszystkie głosy elektorskie z danego stanu, choćby głosowało na niego 51%, a 49% na kontrkandydata, to wygra ten, kto ma pierwsze miejsce, zbiera wszystkie głosy elektorskie. No jest to fatalny system, który w zasadzie powoduje, że wielu ludzi w stanach, w których wybór w zasadzie jest przesądzony, nie fatyguje się do wyborów, no bo i po co. No więc można mieć tylko nadzieję, że ten system elektorski nie wypaczy zanadto decyzji wyborców. Co zresztą ten tak zwany Electoral College to jest szczególna dosyć instytucja, <clears throat> ponieważ w zasadzie elektorzy nie są zobowiązani do tego, żeby głosować na kandydata na prezydenta, na którego teoretycznie mieliby głosować. No, czyli w niektórych stanach są tak zwane ustawy, które mają przeciwdziałać niewierności elektorskiej i za to, że jeśli elektor, który teoretycznie ma właśnie głosować na jednego kandydata, a zagłosuje na drugiego, no to grożą mu konsekwencje. Zakaz sprawowania rozmaitych wybieralnych urzędów i tak dalej. Nic jakiegoś strasznego. Ale w zasadzie To, że elektorzy właśnie głosują na kogoś, na kogo głosowała większość wyborców w danym stanie, no to jest to dla większości stanów tradycja, a nie jakiś żelazny przepis. No i to oczywiście otwiera drogę do rozmaitych wydarzeń, które mogą być niekiedy dramatyczne. Ten obyczaj, że elektorzy właśnie głosują na kandydata, na którego głosowali w większości wyborcy, się kształtował powoli w ciągu ostatnich paru setek lat, aż doprowadził do sytuacji, w której uważa się to w zasadzie za oczywiste. Głos elektorski dostaje właśnie ten, a nie inny kandydat. A to wcale oczywiste być nie musi. No ale to już jest inna historia i można tylko teraz obserwować z nadzieją nową energię, która wezbrała Partii Demokratycznej. Do usłyszenia.